Wielokrotnie zadawaliście mi pytanie, czy nie opowiedziałbym, kim dokładnie jest ta tajemnicza, ta enigmatyczna postać zwana emisariuszem lub rzecznikiem Saurona, bowiem pojawia się ona tylko na chwilę przed czarną bramą Mordoru i sporo osób ma też pewnie obraz tejże postaci z filmu, gdzie ona różni się diametralnie od tej ukazanej w książce. No i w sumie jak większość wątków czy postaci u Tolkiena, to za dużo nie wiadomo również o samym rzeczniku, ale to co udało mi się wyszperać przedstawię wam tutaj. Kwestia jego pochodzenia jest dosyć jasna. Był raczej Numenorejczykiem, czyli człowiekiem z wyspy Numenor, przylądka jakie ludzie dostali w zamian za pomoc podczas wojen pierwszej ery i pokonaniu Morgotha. A po pewnym czasie Numenorejczycy jednak z takich szlachetnych ludzi poczęli się nudzić na wyspie i zaczęli pływać statkami do Śródziemia, tam zakładali portowe miasta, kolonie, a gdy znudziło im się również to, to przestali grać takich dobrych kolegów elfów i poczęli toczyć różne wojny w Śródziemiu. Po latach takich wojen i szemraniu właśnie na wspaniałych Valarów czy na elfów, wielu ludzi Numenoru zaczęło robić się chciwymi, łaknącymi posłuchu, bogactw, władzy i odwracali się coraz bardziej od szlachetnych celów, o jakie walczyli ich pradziadowie. A ostatni król Numenoru, Ar-Pharazon, zebrał ludzi, wyruszył do Śródziemia, następnie z portowego miasta Umbar wymaszerował do Mordoru i wziął Saurona jako swojego zakładnika, bo Sauron śmiał się obwieścić królem ludzi. Skończyło się to oczywiście tragicznie dla wyspy, jak i ludu Numenoru, o czym możecie posłuchać sobie w specjalnie dedykowanym godzinnym materiale o tym, a Sauron na Numenorze stał się drugą najważniejszą osobą zaraz po królu, ale w praktyce był najważniejszy, bo wystarczyło kilka słów i król robił to, co Sauron chciał. Wtedy wielu Numenorejczyków zaczęło praktykować czarnoksięstwo pod okiem Saurona, mordowali swoich krajan ku czci Melkora i nieśmiertelności. I nie tylko na Numenorze oczywiście żyli tacy ludzie, bo część z nich wyruszyła z powrotem do Śródziemia i w okolicach tego portowego miasta Umbar i jeszcze wielu innych miejscach mieszkali, a po zniszczeniu Numenoru nie mogli pogodzić się ze swoją porażką, bowiem dalej chcieli nieśmiertelności, potęgi oraz władzy. I w taki właśnie sposób powstali czarni Numenorejczycy. I proszę nie porównywać tego do koloru skóry, bo ludzie z Numenoru byli podobni trochę do elfów, a elfy były przeważnie blade, o ciemnych włosach i wysokie, no i ludzie z Numenoru również byli wysocy, raczej bladzi jak mi się wydaje i o ciemnych włosach. Stwierdzenie czarny Numenoryjczyk odnosi się do jego podłych nawyków i wielbienia Saurona czy Melkora i ci ludzie właśnie głównie żyli na około miasta portowego Umbar, aczkolwiek błyskawicznie przemieszali się z okoliczną ludnością i po raptem kilku pokoleniach czarni Numenorejczycy, można by powiedzieć, przestali istnieć i ostali się tylko w hermetycznych społeczeństwach.
Jednakże po tym jak Numenor został zniszczony i Sauron musiał uciekać do Mordoru, następne co było w jego intencji, oczywiście poza odbudowaniem swojej mocy, to znalezienie sobie godnych i zaufanych sprzymierzeńców. I wielu Dunedainów, czarnych Numenorejczyków, podjęło się służby u Saurona i można snuć tylko przypuszczenia, czy byli oni jego wysłannikami do różnych innych krajów, aby starzy sprzymierzeńcy Saurona dobrowolnie do niego wrócili i się przed nim ukorzyli. I niektórzy właśnie uważają, że wtedy rzecznik dołączył do Saurona mniej więcej w roku trzy tysiące trzysta dwudziestym drugiej ery. No a Władca Pierścieni i cała wojna o pierścień dzieje się dokładnie w latach trzy tysiące osiemnastym i trzy tysiące dziewiętnastym, ale ery trzeciej. W takim razie nasz rzecznik musiałby w jakiś sposób przeżyć ponad trzy tysiące lat, co jest wielce wątpliwe. Ale posiadając informację, że rozpoczął on służbę u Saurona, gdy Czarna Wieża powstała na nowo, bo Barad-dûr zostało zbudowane przez Saurona w tysiąc sześćsetnym roku drugiej ery, a zburzono je natomiast w momencie, gdy wojna Ostatniego Sojuszu pokonała Saurona w trzy tysiące czterysta czterdziestym pierwszym roku drugiej ery. Odbudowana została dopiero po tym, jak Biała Rada wypędziła Saurona z Dol Guldur, tak więc było to około lat dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiątego trzeciej ery. I z tego można wywnioskować, że rzecznik Saurona został zwerbowany przez niego właśnie w okolicach roku dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiątego trzeciej ery. I jeszcze raz przypomnę, że moment obalenia Saurona to rok trzy tysiące dziewiętnasty, prawie siedemdziesiąt lat później. I można to rozumieć w trochę dwojaki sposób, że gdy Czarna Wieża powstała na nowo, oznacza to zarazem powrót Saurona do Mordoru pod koniec drugiej ery, ale ja temu daję trochę małą wiarę i prędzej uważam, że rzecznik przysiągł wierność Sauronowi właśnie w okolicach dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiątego roku trzeciej ery. Także rzecznik Saurona albo dalej miał dosyć czystą numenoryjską krew, albo jego żywot był sztucznie wydłużany przez Saurona. Jednak wątpię w tą drugą możliwość, bo Sauron raczej nie trwoniłby swojej mocy tylko po to, by jakiś jego sługus mógł sobie dłużej żyć. Więc można założyć, jakoby rzecznik pochodził z jakiegoś rodu numenoryjskiego, niekoniecznie od początku wielbiącego Saurona, i dzięki temu miał ten niezwykły dar do długiego życia. Ale to tylko jest moja spekulacja. A zatem co ten jegomość robił podczas służby u Saurona? Jest napisane, że nauczył posługiwania się magią, czy też sztuką czarnoksięstwa, co może sugerować, że w szczebelkach dowodzenia u Saurona był dosyć wysoko. A poprzez fakt, że przez swoją okrutność, która była większa nawet niż u orków, bardzo szybko awansował na komendanta Barad-dûr, odpowiadającego tylko przed samym Sauronem, oraz to on dowodził przy okazji wojskami orków znajdującymi się w Gorgoroth, czyli w tych pustkowiach Mordoru.
Nikt nie zna jego prawdziwego imienia, nawet on sam, dlatego zwiemy go tylko właśnie rzecznikiem lub emisariuszem Saurona i być może jego fanatyczne oddanie względem Saurona i pajanie się czarnoksięstwem doprowadziły do tego, że odrzucił od siebie wszelakie kojarzące mu się z jego wcześniejszym człowieczeństwem rzeczy, takie chociażby jak imię. I przeczytam wam teraz fragment jego opisu prosto z książki, który wyjaśnia właśnie to, co powiedziałem do tej pory. Kiedy dowódcy chcieli zawrócić spod bramy, nagle ciszę zakłócił przeciągły werbel, niby grzmot toczący się wśród gór, a potem ryk rogów, tak potężny, że kamienie zadrżały, a ludzie zdrętwieli ogłuszeni. Jedne z oddrzwi czarnej bramy otwarły się z głośnym brzękiem i ukazało się w nich poselstwo wysłane z czarnej wieży. Na czele jechał wysoki mąż odrażającej postaci na czarnym koniu. Jeśli godzi się nazwać koniem ogromną, wstrętną bestię o straszliwym pysku z łbem podobnym do trupiej końskiej czaszki, ziejącą płomieniem z oczodołów i nozdrzy. Jeździec, owinięty czarnym płaszczem w wysokim czarnym szyszaku, nie był jednak upiorem, lecz żywym człowiekiem. Imienia tego pełnomocnika Barad-dûr nie zachowała żadna pieśń ani legenda, on sam bowiem je zapomniał, a kiedy przedstawił się, rzekł: Jestem rzecznik Saurona. Mówiono jednak, że był to odszczepieniec z plemienia tak zwanych czarnych Numenorejczyków, którzy osiedli w Śródziemiu za czasów potęgi Saurona i oddawali mu cześć, ponieważ rozmiłowali się w tajemnej wiedzy czarnoksięstwa. Ten człowiek oddał się służbie Czarnej Wieży natychmiast po odrodzeniu się jej potęgi, a dzięki chytrości piął się coraz wyżej w hierarchii sług Saurona i pozyskał jego łaski. Zgłębił też sztukę czarnoksięstwa i znał dosyć dobrze zamysły swojego pana, a w okrucieństwie zaś nie ustępował orkom. Taki krótkawy fragment to praktycznie wszystko, co wiadomo o nim z Władcy Pierścieni. Rozbiję go teraz na części pierwsze i spróbuję dywagować o niektórych jego aspektach. Zacznę może od wierzchowca, a była to wielka bestia o trupiej końskiej czaszce niby hełmie i nigdy nie zastanawiałem się nad tym podczas czytania, czy był to faktycznie koń, albo jakieś inne stworzenie, być może wyhodowane przez samego rzecznika, albo przez Saurona, no albo zmienione taką sztuką iluzji, aby wzbudzić strach w osobach, z którymi rzecznik miał się rozmówić. A kto wie, może to jest jakieś inne stworzenie z południa lub wschodu Śródziemia, w końcu praktycznie znamy tylko jego zachodnią część i to nie w stu procentach jeszcze. Zewnętrzny wygląd rzecznika, mimo iż skromny, to można wywnioskować z niego, że wyglądał trochę jak nazgul, ale jednak był człowiekiem, wysokim człowiekiem, odzianym w czarny płaszcz, z szyszakiem na głowie. I szyszak to jest taki rodzaj hełmu, hmm, dokładnie hełm otwarty, który no nawet dosyć często miał taki dosyć stożkowy wygląd na czubku. A zatem raczej można było zobaczyć jego twarz.
I nie wyglądała ona tak, jak przedstawił ją film, jakoby trzy czwarte jego twarzy były schowane pod dziwnym hełmem, ni to hełm, ni to maska, a wielgachne usta z zębami nieznającymi szczoteczki do zębów szczerzyły się nieustannie. I tak na zagranicznych forach nazywa się go Toothbrush of Sauron, a nie Mouth of Sauron. Mamy nawet informację, że jego oczy były widoczne, bowiem zwrócił się do Aragorna, że żeby uchodzić za króla nie wystarczy przypiąć sobie szkiełka elfów, a Aragorn ani drgnął na tę prowokację, tylko patrzył się mu w oczy, aż rzecznik wystraszył się i krzyknął, że jest posłem i nie należy go krzywdzić. Z dalszej rozmowy, jaka nawiązała się pomiędzy rzecznikiem a Gandalfem, gdy Gandalf zachował zimną krew i wpatrywał się w tego człowieka ciemności oraz wypytywał się go o kolejne rzeczy, to tamten począł się irytować i wrzeszczeć, a na koniec, gdy Gandalf odrzucił warunki Saurona, które mówiły o tym, aby oni opuścili tę ziemię i nigdy już tu nie wrócili, bo inaczej Sauron zgładzi niziołka, no to wtedy Gandalf ukazał swój miecz Glamdring, który świecił jasnym światłem i oślepił z lekka rzecznika. I w tamtej chwili właśnie Gandalf porwał miecz Sama, płaszcz z zapinką elfów oraz mitrilową zbroję Froda, którą rzecznik przyniósł do zastraszenia ich. A po tym zuchwałym akcie Gandalfa rzecznik szybko odwrócił się, wskoczył na koń i pognał przez otwierającą się już czarną bramę. I nie wiadomo, co się z nim stało po wojnie o pierścień, bowiem w filmie Aragorn dekapituje mu głowę i cóż, było to takie trochę dosyć szokujące, bo Aragorn dla mnie, mimo iż oczywiście nie pajał miłością do sług ciemności, to raczej uhonorowałby fakt, że był to poseł i raczej by go nie zabijał. Dlatego ta scena mnie tak trochę zszokowała. Natomiast w książce rzecznik właśnie znika za czarną bramą i nic już później o nim nie wiadomo. Może w momencie zniszczenia Barad-dûr gdzieś uciekł, może to on za sprawą poznanych sztuk czarnoksięstwa będzie przyciągał ludzi w czwartej erze Śródziemia na stronę ciemności i wielbienia Saurona, i być może to on rozpocznie kolejne wojny z wolnymi ludami Śródziemia, no a może padł martwy gdzieś tam na polach Gorgoroth. Wiemy jeszcze ze słów Gloina, ojca Gimliego, który powiedział podczas narady u Elronda o dziwnym pośle z Mordoru. Bowiem zawitał on do Erebor trzykrotnie pomiędzy latami trzy tysiące siedemnaście a trzy tysiące osiemnaście i spotkał się z Dainem, dopytywał się o kraj hobbitów i obiecywał przyjaźń Saurona oraz cenne pierścienie, takie jak ongiś ofiarowywał, za zdobycie informacji o pierścieniu władzy lub pomocy w schwytaniu złodzieja, a w razie braku współpracy groził im wojną. I niestety brak tu szczegółowych danych dających nam jasny obraz, czy mógł być to rzecznik Saurona, jednak po opisie Gloina można wnioskować, że raczej była to ta sama persona.
Lubię też myśleć, jakoby rzecznik Saurona był przeciwnością Aragorna. Obydwoje to przodkowie Numenoru i obydwoje mieli wyznaczony cel. Aragorn chciał zniszczyć Saurona i zostać królem ludzi, no a rzecznik łaknął potęgi i przychylności Saurona oraz władzy. No i Aragorn stał opanowany i toczył z nim pojedynek bez słowa, a rzecznik wrzeszczał i irytował się, gdy nie udało mu się łatwo omotać swoich przeciwników. Jeden jest szlachetny, a inny niegodziwy. I niestety to tyle, co wiadomo o rzeczniku Saurona z książek, a przynajmniej tyle ja póki co znalazłem, chociaż nie wydaje mi się, bym gdzieś miał jeszcze natknąć się na tą personę. Tak więc dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia już wkrótce.